W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do Miłosierdzia Bożego. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże, najwyższy przymiocie Stwórcy, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, niezgłębiona miłości Uświęciciela, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, niepojęta tajemnico Trójcy Świętej, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w wyrazie największej potęgi Boga, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże w stworzeniu duchów niebieskich, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, powołujące nas z nicości do istnienia, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, ogarniające wszechświat cały, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, darzące nas życiem nieśmiertelnym, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, chroniące nas przed zasłużonymi karami, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, dźwigające nas z nędzy grzechu, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, wypływające z ran Chrystusowych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, tryskające z Najświętszego Serca Jezusowego, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, dające nam Najświętszą Maryję Pannę za Matkę Miłosierdzia, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w objawieniu tajemnic Bożych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w ustanowieniu Kościoła Powszechnego, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w ustanowieniu sakramentów świętych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, przede wszystkim w sakramencie chrztu i pokuty, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w sakramencie ołtarza i kapłaństwa, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w powołaniu nas do wiary świętej, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w nawróceniu grzeszników, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w uświęceniu sprawiedliwych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, Udoskonaleniu świątobliwych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, zdróju chorych i cierpiących, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, ukojenie serc udręczonych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, nadziejo dusz rozpaczonych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, towarzyszące wszystkim ludziom zawsze i wszędzie, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, uprzedzające nas łaskami, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, pokoju konających, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, rozkoszy niebiańska zbawionych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, ochłodo i ulgo dusz czyśćcowych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, korono wszystkich świętych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, niewyczerpane źródło cudów, ufamy Tobie. Baranku Boży, któryś okazał największe miłosierdzie w odkupieniu świata na krzyżu, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który się miłosiernie ofiarujesz za nas w każdej mszy świętej, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który z nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego, przeto miłosierdzie Pańskie na wieki wychwalać będziemy. Módlmy się. Boże, w którym miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane, wejrzyj na nas łaskawie i pomóż w nas ufność w miłosierdzie Twoje, byśmy nigdy nawet w największych trudnościach nie poddawali się rozpaczy, lecz zawsze ufnie zgadzali się z wolą Twoją, która jest samym miłosierdziem. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Króla Miłosierdzia, który z Tobą i Duchem Świętym okazuje nam miłosierdzie teraz i na wieki. Amen. Litania do świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Faustyno, żywy świadku miłosierdzia Ojca Niebieskiego, módl się za nami. Święta Faustyno, pokorna służebnico Jezusa, wcielonego miłosierdzia, módl się za nami. Święta Faustyno, posłuszne narzędzie Ducha Pocieszyciela, módl się za nami. Święta Faustyno, ufna córko Matki Miłosierdzia, módl się za nami. Święta Faustyno, powiernico orędzia o miłosierdziu Bożym, módl się za nami. Święta Faustyno, wierna sekretarko słów Jezusa Miłosiernego, módl się za nami. Święta Faustyno, wielka apostołko miłosierdzia Bożego, módl się za nami. Święta Faustyno, szafarko Boga bogatego w miłosierdzie, módl się za nami. Święta Faustyno, darze Boga dla całego świata, módl się za nami. Święta Faustyno, dostrzegająca dobroć Stwórcy w każdym stworzeniu, módl się za nami. Święta Faustyno, wielbiąca Boga w tajemnicy wcielenia, módl się za nami. Święta Faustyno, uczestniczko męki i zmartwychwstania Pana, módl się za nami. Święta Faustyno, przewodniczko na drodze Jezusowego krzyża, módl się za nami. Święta Faustyno, spotykająca się z Jezusem w sakramentach świętych, módl się za nami. Święta Faustyno, zjednoczona z oblubieńcem w swej duszy, módl się za nami. Święta Faustyno, olśniona miłosierdziem Boga w życiu Maryi, módl się za nami. Święta Faustyno, miłująca Kościół, mistyczne ciało Chrystusa, módl się za nami. Święta Faustyno, mocna prawdziwą wiarą, módl się za nami. Święta Faustyno, wytrwała niezłomną nadzieją, módl się za nami. Święta Faustyno, płonąca gorącą miłością, módl się za nami. Święta Faustyno, piękna prawdziwą pokorą, módl się za nami. Święta Faustyno, prosta dziecięcą ufnością, módl się za nami. Święta Faustyno, wzorze pełnienia woli Bożej, módl się za nami. Święta Faustyno, przykładzie ofiarnej służby, módl się za nami. Święta Faustyno, opiekunko troskliwa dusz kapłańskich i zakonnych, módl się za nami. Święta Faustyno, ochrono przed złem ludzi, młodych i dzieci, módl się za nami. Święta Faustyno, nadziejo upadających i zrozpaczonych, módl się za nami. Święta Faustyno, umocnienie chorych i cierpiących, módl się za nami. Święta Faustyno, wspierająca ufność w sercach konających, módl się za nami. Święta Faustyno, ofiarująca się za grzeszników, Módl się za nami. Święta Faustyno, zatroskana o zbawienie wszystkich ludzi, módl się za nami. Święta Faustyno, orędowniczko cierpiących w czyśćcu, módl się za nami. Święta Faustyno, prosząca o miłosierdzie Boga dla całego świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Módl się za nami, święta Faustyno, abyśmy życiem i słowem głosili światu orędzie miłosierdzia. Miłosierny Boże, przyjmij nasze dziękczynienie za dar życia i posłannictwa świętej Faustyny i za jej wstawiennictwem. Pomóż nam wzrastać w postawie ufności wobec Ciebie i miłosierdzia względem bliźnich. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Koronka do Bożego Miłosierdzia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Modlimy się w tej koronce do Bożego Miłosierdzia we wszystkich naszych intencjach, które nosimy w naszych sercach. Modlimy się za siebie nawzajem, za nasz naród, za naszą ojczyznę, za rządzących naszą ojczyzną. Prosimy o światło Ducha Świętego dla nich, dla nas, dla naszych rodzin, dla naszych najbliższych. Za dusze w czyśćcu cierpiące z naszych rodzin. Modlimy się za dzieci poczęte, za dzieci nienarodzone, za dzieci, którym nie pozwolono się narodzić. Modlimy się za świętej pamięci w tym tygodniu młodego kapłana, który zginął w wypadku samochodowym, a miał tylko 28 lat. Modlimy się za tą rodzinę, która spłonęła w swoim domu. Polecamy też chłopczyka, którego mama zabiła, 10-letniego. Za wszystkich zmarłych otaczamy ich naszą modlitwą, za chorych, cierpiących, za wszystkie osoby, które opiekują się chorymi, prosząc dla nich o siłę, o cierpliwość. Te wszystkie intencje, które nosimy w naszych sercach, otoczmy i zatopmy w Bożym miłosierdziu. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Święta siostro Faustyno, módl się za nami. Błogosławiony księże Sopoćko, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, patronie rodzin, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie Alberione, módl się za nami. Z dzienniczka siostry Faustyny. Dusza zbroi się przez modlitwę do walki wszelkiej, w jakimkolwiek dusza jest stanie. Powinna się modlić. Musi się modlić dusza czysta i piękna, bo inaczej utraciłaby swą piękność. Modlić się musi dusza dążąca do tej czystości, bo inaczej nie doszłaby do niej. Modlić się musi dusza dopiero co nawrócona, bo inaczej upadłaby z powrotem. Modlić się musi dusza grzeszna, pogrążona w grzechach, aby mogła powstać. I nie ma duszy, która by nie była obowiązana do modlitwy, bo wszelka łaska spływa przez modlitwę. Dziękuję wszystkim za wspólną modlitwę w tej godzinie Bożego Miłosierdzia. A modlił się z wami wszystkimi brat Krzysztof Paulista z Częstochowy. Na pewno jeszcze dzisiaj się gdzieś tam usłyszymy w modlitwie do świętego Mikołaja. Z Panem Bogiem, do usłyszenia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.